Cześć wszystkim, to są agencja Realtor 3D i chcieliby pokazać jedno piękne mieszkanie w mieście Gandii. Ten budynek jest 2008 roku, faktycznie jest nowy, w tą cenę wchodzi jeszcze miejsce parkingowe i te mieszkanie ma turystyczną licencję. 145 tysięcy za 90 metrów kwadratowych. Tu są dwie sypialnie, dwie łazienki. Wszystko, co płacicie, to wszystko zostaje. Meble. Możemy po prostu wjechać bez żadnych problemów. To jest kuchenka, tak, osobne jest miejsce, żeby sobie poprać coś. Coś takiego, tak. Mieszkanie jest bardzo eleganckie, bo jest obok jednego parku, tak. I jedziemy, zobaczymy, co jeszcze mamy w tym mieszkaniu. Tak, tutaj mamy szafki, to jest sypialnia, dwa łóżka, to wszystko zostaje, jak mówiłem, nie potrzeba nic robić w tym mieszkaniu. Jak dla mnie to bardzo się podoba, tak. Jedziemy dalej, zobaczymy, co mamy. Eleganckie drzwi wszystkich po mieszkaniach. Tu jeszcze jedna sypialnia, też mamy łóżko, tak, jakieś meble, szafki. Z tej sypialni od razu obok mamy łazienkę. Tutaj są też wszystko ok, jest kabina prysznicowa. I obok jeszcze jedna łazienka, też mamy kabinę prysznicową. Też jest wszystko ok. I obok jest taki salon duży. Mamy jakiś stół, jakiś sofę tutaj. Po meblach powiem, że wszystko jest ok. Tarasa, duża tarasa, możemy tutaj jakąś kawkę sobie pić i tu od razu ten park, o którym mówiłem.